Zaczniemy od przygotowania sosu truskawkowego. Wrzucę do wysokiego pojemnika, w którym dobrze się będzie miksowało. I tak naprawdę sos truskawkowy mamy już gotowy. Odstawiam do lodówki. Teraz zrobimy sos czekoladowy. Do rondelka wlewam śmietankę. Gdy się zagotuje, wrzucam pokruszoną czekoladę. Mieszam do całkowitego rozpuszczenia się czekolady i sos mamy gotowy. Sos przeleję do miseczki, żeby mi wystygł. Wlewam śmietankę. Dodamy taką płaską łyżeczkę cukru pudru, nie za dużo. Śmietankę przełożę do worka cukierniczego. Wszystko mamy już przygotowane. Idę po lody. Dwa dojrzałe banany przekrawam wzdłuż. Na podłużnym talerzyku układam obydwie połówki bananów. Wkładam trzy gałki lodów, truskawkowe, czekoladowe i waniliowe. Na lody truskawkowe wlejemy trochę sosu truskawkowego. Następnie zrobię rozetki z ubitej śmietanki i udekoruję sosem czekoladowym. Już zostało nam tylko udekorowanie truskawkami. Dzisiaj robimy klasyczną wersję deseru banana split, ale nie tak dawno robiłem bardzo fajny deser, lodową kanapkę. Możecie zerknąć, jak to wyszło. Listek mięty. Myślę, że udekoruje bardzo ładnie nasz deser. I gotowe. Klasyczny deser banana split, który na pewno wyląduje na naszej playliście z deserami. Na dzisiaj tyle. Było bardzo szybko. Do zobaczenia następnym razem. Nie zapomnijcie zaznaczyć dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi przepisami. No i oczywiście łapka w górę, jak się podobało. Cześć!